To ja Amelka Skarpetka i dzisiaj mój brat chciałby zaprezentować jego świat i oddaję głos mojemu bratu.
No cześć, dzisiaj chciałam wam pokazać mój świat w Minecrafcie. Jest to na komputerze właśnie siostry zbudowane. Jest to, a mianowicie jest to kolejka. Jest to na zupełnie nowym świecie, na innym szablonie, pustynnym takim. No ale dobrze, przejdźmy do tego, co potrzeba. Tutaj mamy wejście. Wchodzimy sobie, tu jest taki spadek. Spadek mamy i tak schodzimy. I to jest stacja automatyczna. To znaczy nie musimy sobie tutaj stawiać wózka, bo wiadomo, można sobie wózek postawić, ale również nie trzeba, bo można... Tutaj się świeci tor, żeby nie trzeba było go napędzać ręcznie. Stajemy sobie na płytkę i wózek nam najeżdża. No i sobie jedziemy. Nie ma to jest zbyt daleko, ponieważ za mostkiem, tutaj tym mostkiem się kończy, tam jest wzmacniacz, tam taki mały wózeczek tam stał, zaraz wam jeszcze pokażę. No i się wózeczek cofa, ponieważ no, tam jest... Tam jest jeszcze automatyczny tor. Przejdziemy sobie. Wsiądźmy do wózeczka i pojedziemy w drugą stronę. I tutaj też jest taki automat, tam po prostu jak się dojedzie do końca, do stacji, to o, to jest stanica, tak. I sobie odsyłamy wózeczek i tam sobie postoi do następnego. To jest w pełni automatyczna właśnie stacja i to tak wygląda. No nie jest zbyt daleko na razie. To jest właśnie ten wzmacniacz, bo tam w razie gdyby coś, tak naprawdę to nie działa, no ale żeby był. No dobra, to ja myślę, że to będzie już koniec, ponieważ nic tu ciekawego nie słychać. No i tu jeszcze planuję zrobić, że tam będzie zakrążał sobie i tam będzie jeszcze kilka rozdzieleń, bo tutaj widzicie, bo tu mają być 4 stacje, znaczy cztery linie, niebieska, właśnie zielona, czerwona i żółta i to wszystko ma odjeżdżać z jednej. To jakoś tam będzie wyglądało, to jeszcze na razie nie planuję, ponieważ dawno tutaj na tym świecie nie gram. Także ja się teraz z wami żegnam i mam nadzieję, że jeszcze siostra wam coś kiedyś pokaże, coś ciekawego. I dziękuję wam bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się spodobało. No to cześć.